Półtora dnia nie działała sygnalizacja świetlna na skrzyżowaniu ulic Oświęcimskiej i Słowackiego po tym, jak w środę sygnalizator staranowała ciężarówka. O szczegóły zapytaliśmy Roberta Matyjasika, rzecznika chrzanowskiej policji.
Samochód ciężarowy nieustalonej rejestracji, kierowany przez nieustalonego kierowcę. W trakcie wykonywania skrętu w prawo no, najechał na ten sygnalizator S jeden, uszkodził go, ponadto uszkodził też znak drogowy, po czym odjechał w kierunku autostrady A cztery. W wyniku podjętych czynności przez policjantów, także w oparciu o te informacje, które uzyskaliśmy na miejscu od świadków tego zdarzenia, usta-, udało się ustalić wstępnie tablice rejestracyjne tej naczepy tego pojazdu. W oparciu o nie udało nam się już ustalić właściciela. Teraz trwają czynności zmierzające do ustalenia już tego kierującego i myślę, że uda się tutaj wobec tego kierującego zastosować środki w postaci grzywny, mam tu na myśli mandat. Mandat, który w tym przypadku, patrząc na artykuł osiemdziesiąt sześć, czyli kolizja drogowa, gdzie jest od dwudziestu do pięciuset złotych oraz to, iż był tam na ulicy Słowackiego od strony też Mickiewicza jest zakaz poruszania się samochodów ciężarowych, w związku z czym dodatkowo dojdzie jeszcze dwieście pięćdziesiąt złotych za złamanie tego wykroczenia.